Nie tylko nieudane, ale kuriozalne wręcz przejęcie komunikatora Skype przez internetowego giganta eBay. W dwa tysiące piątym roku eBay, będący wtedy kolosalnym potentatem w dziedzinie handlu internetowego, ogłosił plany przejęcia Skype'a za absolutnie zawrotną na tamte czasy kwotę dwa przecinek sześć miliarda dolarów. To była ówczesna największa akwizycja w całej historii firmy, a stojąca wtedy na czele eBaya Meg Whitman gorąco przekonywała analityków i inwestorów, że ta nowa, rewolucyjna technologia komunikacyjna pomoże kupującym i sprzedającym na platformie eBay znacznie skuteczniej się ze sobą porozumiewać. To miało być według niej naturalne i logiczne uzupełnienie dla głównej działalności eBaya, który opierał się przecież na aukcjach internetowych, coś jak Allegro, gdzie komunikacja między stronami transakcji odgrywa kluczową rolę. Tylko problem w tym, że od samego początku ten pomysł nie miał sensu i bardzo szybko wszyscy poza chyba tylko zarządem eBaya doskonale zdali sobie z tego sprawę. Użytkownicy eBaya po prostu nie potrzebowali gadać przez internetowy telefon na głos do przeprowadzenia swoich transakcji. Wystarczyły im w zupełności szybkie maile i wbudowany w serwis system wewnętrznych wiadomości tekstowych. Skype był narzędziem kompletnie niepasującym do modelu biznesowego i do specyfiki działania tego modelu biznesowego, jaki miał eBay. I analitycy rynkowi już na samym starcie podchodzili bardzo sceptycznie do tego przejęcia, zarówno ze względu na absurdalnie wysoką cenę, jaką zapłacił eBay, jak i co ważniejsze z powodu ewidentnego braku jakiejkolwiek synergii operacyjnej czy strategicznej między tymi firmami. No, niech najlepszym i najbardziej obrazowym przykładem tej totalnej porażki będzie fakt, że komunikator Skype w momencie zakupu przez eBay generował siedem milionów dolarów rocznego przychodu. eBay zapłacił za niego dwa przecinek sześć miliarda dolarów. No to była kwota oderwana od jakiejkolwiek biznesowej rzeczywistości. No i szybko okazało się, że coś bardzo mocno poszło nie tak, bo eBay aż cztery razy zmieniał cały zespół zarządzający Skype'em w ciągu zaledwie czterech lat od przejęcia, co dość dobrze pokazało, że nie ma tam żadnego pomysłu na efektywne wykorzystanie i rozwój tej inwestycji.